Adolf Hitler był odpowiedzialny za śmierć milionów ludzi na całym świecie, jako przywódca nazistowskich Niemiec i inicjator II wojny światowej. Pod jego rządami doszło do masowych prześladowań, ludobójstw i zniszczenia wielu krajów, co na zawsze zmieniło bieg historii świata. Należy pamiętać, że Hitler był również człowiekiem z krwi i kości, który nie miał wpływu na tak prozaiczne elementy życia, jak porost włosów. W niniejszym materiale zostanie przedstawiona relacja z jego prywatnym fryzjerem, Augustem Wollenhauptem. Dbał on o włosy Hitlera od roku 1932, przez czasy jego dojścia do władzy, czasy podboju Europy, aż do śmierci dyktatora w 1945 roku. August Wollenhaupt prowadził zakład fryzjerski w Berlinie, przy hotelu Kaiserhof. Hotel ten był nieformalnym miejscem spotkań nazistów przed ich dojściem do władzy. Wielu z nich wynajmowało tam pokoje na początku lat 30. Józef Goebbels, jeden z bliskich współpracowników Hitlera, był regularnym klientem u Augusta. Dość często rozmawiali o wodzu Narodowo-Socjalistycznej Partii. 1 stycznia 1932 roku, po wysłuchaniu kolejnych pozytywnych słów na temat Hitlera z ust Goebbelsa, Wollenhaupt zaproponował, że to on powinien strzyc włosy Adolfa. Słowa te wypowiedziane były bardziej w formie żartu, jednak po kilku tygodniach Goebbels przedstawił Augustowi Wollenhauptowi Adolfa Hitlera. Spotkanie odbyło się w hotelu Sanssouci. Hitler wolał zatrzymywać się tam, ponieważ ten hotel był mniejszy, położony na uboczu i zapewniał większy spokój. Wódz narodowych socjalistów wywarł pozytywne wrażenie na Auguście, był uprzejmy, mówił spokojnie i zadawał pytania na temat rodziny fryzjera, co mu się spodobało. Ich pierwsze spotkanie skończyło się na rozmowie. Hitler chciał wiedzieć, czy Wollenhaupt chciałby być jego fryzjerem oraz czy mógłby odwiedzać go w hotelu. Nie chciał być obsługiwany w zakładzie. Początek lat 30. to czas zaciekłych konfliktów między komunistami a nazistami w Niemczech. Hitler mógł obawiać się o swoje bezpieczeństwo w miejscu publicznym, bez odpowiedniej ochrony. Początkowo fryzjer nie był pewien co do strzyżenia w hotelu, jednak ostatecznie się zgodził. Adolf Hitler powiedział mu wtedy, kiedy będę u władzy, będziesz mógł podróżować wszędzie tam, gdzie ja, gdy będę potrzebował twoich usług.
Kolejne spotkania obu mężczyzn odbywały się tylko w jednym celu, aby skrócić włosy Adolfa Hitlera. Instrukcje co do sposobu strzyżenia były proste, fryzjer miał nie zmieniać stylu, ani skracać włosów zbyt dużo. Początkowo August próbował ujarzmić charakterystyczną grzywkę Hitlera, jednak ten nie chciał się na to zgodzić. W 1935 roku, po następnych namowach na zmianę stylu grzywki, Adolf powiedział, żeby Wollenhaupt przestał go do tego namawiać, ma zostać tak jak jest. W kolejnych spotkaniach, czasami przed strzyżeniem, brał swoją grzywkę w rękę i mówił żartobliwie, tego nie ruszaj. August w swojej pracy używał nożyczek oraz maszynki do strzyżenia marki jako Pschick. Hitler wyrażał zaciekawienie tym urządzeniem oraz potrafił dość dobrze naśladować jego odgłos. Robił to, gdy wiedział, że fryzjer kończy pracę nożyczek i za chwilę będzie sięgał po maszynkę. Fryzjer również zajmował się pielęgnacją słynnych wąsów Hitlera. Sam dyktator miał z tym problemy, często przycinał je nierówno. August starał się pokazywać mu w lustrze, jakie ruchy ma wykonywać, jednak nie dawało to pozytywnych efektów. Hitler chciał być strzyżony co 2 tygodnie. Gdy był młodszy i nie miał pieniędzy, sam musiał siebie strzyc. Marzył wtedy o tym, żeby być kiedyś na tyle bogatym, aby móc chodzić do fryzjera co 2 tygodnie. Około roku 1935 August Wollenhaupt zaczął regularnie podróżować w różne rejony Niemiec, aby dbać o włosy Adolfa. Do Berghof, głównej siedziby Hitlera, podróżował ponad 30 razy. August Wollenhaupt był pod wrażeniem tej rezydencji, zachwycał się okolicznymi widokami. Gdy przyjeżdżał w dane miejsce, oprócz dyktatora, strzygł włosy ludziom w jego otoczeniu, tym, którzy wyrazili taką chęć. Dla najgorliwszych fanatycznych nazistów mógł być to swojego rodzaju wyznacznik statusu, mieć włosy obcięte przez człowieka, który obcina włosy Führerowi. Podczas strzyżenia mężczyźni najczęściej rozmawiali ze sobą. Były to swobodne rozmowy na mało istotne tematy. Zakład fryzjerski Augusta Wollenhaupta znajdował się przy jednym z najbardziej prestiżowych hoteli w stolicy Niemiec, zatem słyszał on wiele informacji na temat berlińskich elit. Hitler lubił słuchać plotek na temat muzyków, aktorów i sławnych ludzi, kto jest w związku z kim, kto się z kim pokłócił, czy kto kogo zdradzał. Nie rozmawiali o polityce. Fryzjera nie interesowały kolejne posunięcia partii Hitlera.
August Wollenhaupt golił Hitlera tylko dwa razy. Było to po zamachu na życie dyktatora 20 lipca 1944 roku w Wilczym Szańcu. Fryzjer był tam wzywany już wcześniej i nigdy nie lubił tego miejsca. Choć w zamachu Hitler został tylko lekko ranny, nie chciał się sam golić. Dlatego to zadanie zostało powierzone Augustowi. Fryzjer używał do tego celu brzytwy, co początkowo zaniepokoiło Hitlera, jednak ufał Wollenhauptowi na tyle, że pozwolił mu działać. August Wollenhaupt ostatni raz przycinał włosy Hitlera na początku marca 1945 roku, więc około 2 miesiące przed jego śmiercią. Hitler wówczas nie wyglądał dobrze. Wollenhaupt opisuje to tymi słowami: był tylko powłoką dawnego siebie, wyglądał jak chodzący trup. Żadne słowa nie są w stanie opisać ogromu zła, jakie Adolf Hitler wyrządził ludzkości. Powstało wiele opracowań na temat jego działań mających na celu przejęcie władzy, a następnie bezwzględne niszczenie przeciwników. Jednak za pomocą tego materiału chciałem przedstawić bardziej prozaiczny aspekt życia wodza nazistów. Choć w otoczeniu Hitlera znajdowało się wielu bezwzględnych i groźnych ludzi, byli też tam rzemieślnicy, tacy jak August Wollenhaupt, którzy tylko wykonywali swoją pracę. Głównym źródłem faktów były pisma znane jako Musmanno Collection. Jest to zbiór wywiadów z ludźmi, którzy znali osobiście Hitlera, w tym właśnie z Augustem Wollenhauptem. Zostały one przeprowadzone w 1948 roku przez Michaela Musmanno, amerykańskiego prawnika, który sądził niemieckich zbrodniarzy w jednym z powojennych procesów. W sprawdzeniu niektórych faktów pomogła również książka The Hitler Book, napisana na polecenie Stalina. Link do obu tych źródeł zamieszczam w opisie, zachęcam do dalszej analizy.